Dzisiaj na tapecie Denis Załęcki, człowiek, który pokazuje, że mimo braków intelektualnych i braku podstawowych umiejętności, takich jak chociażby czytanie,
Doskonale wiemy, czemu nie zarabia, czemu nie... Kurwa mać, jeszcze raz.
dalej w życiu można kierować się wartościami i trzymać się zasad, co Denis pokazuje na każdym kroku. Przykładowo podczas przygotowań do pierwszej Komunii Świętej Denis Załęcki usłyszał, że trzeba dzielić się z bliźnimi i postanowił wcielić to w życie. Dlatego też Denis zaczął sprzedawać ciało swojej kobiety na niebieskiej platformie, by inni też sobie mogli skorzystać, ale stwierdził, że jest to za mało i zacznie ją oddawać im także w formie fizycznej. I jeśli ktoś nie do końca śledzi ten temat, to aktualnie content Denisa i jego partnerki polega na tym, że sprawdza ona, jak wiele parówek jest w stanie w siebie przyjąć. Nagrywają to oczywiście, a później wrzucają na niebieską platformę i z tego zarabiają. Dodatkowo Denis twierdzi, że podnieca go to, kiedy inny facet zajmuje się śledziem jego kobiety. A nazwa na mężczyznę, który ma tego typu upodobania, to oczywiście cuckold. I proszę bardzo, tutaj macie definicję, żeby nie było, że coś sobie dopowiadam. To, co przeraża mnie w tym wszystkim najbardziej, to fakt, że ludzie faktycznie za to płacą, no bo faktycznie im się to opłaca i zarabiają z tego duże pieniądze, więc ktoś musi to kupować. Oczywiście te treści można sobie znaleźć za darmo w internecie, ale ja absolutnie odradzam oglądania za darmo tych treści na stronie chomikuj kropka p l, bo jest to bardzo nie w porządku w stronę Denisa, bo musiał się nieźle napracować, żeby nagrać swoją partnerkę, jak jakiś chłop podaje jej parówkę. Uszanujcie więc proszę ciężką pracę naszego kamerzysty i nie oglądajcie tych treści za darmo. Bardzo śmiesznie patrzy się w ogóle na cały ten content Denisa w kontekście jego starszych wypowiedzi.
Facet to ma być facet, facet ma być kurwa gość z klasą, z jajami, kurwa i z charakterem, rozumiesz? Yy, który nie da sobie wejść na głowę, a kobieta to ma być, yy, no kurwa, ja swoją córeczkę na, na dziewczynę, na damę, na dziewczynę z klasą, rozumiesz, z zasadami, która nie będzie chodziła i nie będzie, wiesz, pierwszemu lepszemu, kurczę, za, za przeproszenie powiem, dawała dupy, no, no nie. Ja swoją córeczkę wychowam na księżniczkę, rozumiesz, która będzie wiedziała, że trzeba się szanować.
Zabawne też jest to, jak Denis jeszcze niedawno wyzywał od kurew byłą dziewczynę Boxdela, czyli Madzie, dlatego że dodawała content na niebieską platformę, a aktualnie robi dużo gorsze rzeczy i dużo gorszy content sam dodaje ze swoją partnerką. Ale jeszcze śmieszniejsze są tutaj tłumaczenia Sandry i Denisa. Uważają oni, że wyzywali wtedy Madzie od kurew, dlatego że do swojego śledzia aplikowała ona sobie ogórka. Czyli według rozumowania Denisa, jeżeli kobietę robi kilku chłopów naraz, tak że aż iskry lecą i można by rozpalić ognisko, to jest okej, ale jeżeli kobieta zaaplikuje sobie ogórka, to jest szonem. Nie no, oczywiście trzyma się to wszystko kupy, jest to świetna argumentacja. Problem tylko w tym, że kiedy Denis wypowiadał się o tym, co kiedyś Sandra robiła z Josephem Bratanem, to mówił, że były to błędy młodości i teraz absolutnie by czegoś takiego nie zrobiła, a gdyby coś takiego zrobiła, to rozumie, że wtedy pojawiłby się hejt i sam by ją krytykował. Przez to, jak to wszystko śmiesznie wygląda, bardzo duża część internetu uważa, że Denis tak naprawdę z Sandrą nie jest, a jest to wszystko ustawka pod zasięgi. Ja jednak mam zupełnie inną teorię. Jedna z moich teorii jest taka, że być może to Sandra jest silną, niezależną kobietą, która steruje Denisem, I raz w tygodniu, jak Denis ładnie będzie nagrywał filmiki z innymi panami, może sobie zajrzeć pod pończochę. Ale to jest tylko moja teoria, być może wcale tak nie jest, być może Denis tak naprawdę bardzo kocha Sandrę, tylko lubi patrzeć, jak inni spoceni panowie stykają się końcówkami i robią szaszłyka z jego kobiety. I z góry mówię, żeby nie zarzucać mi tutaj szkalowania naszego kamerzysty, bo wszystko, co powiedziałem, jest zgodne z prawdą, powiedziałem to po prostu trochę mocniejszymi słowami. A jak widzicie, Denis w definicję słowa kakoldinio wpisuje się idealnie. Pamiętaj, żeby koniecznie podbić ten film, zostawić subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, wpadnij też na Instagrama, trzymaj to się za jajca, cześć!